Jesteśmy dzisiaj tuż po sesji Rady Miejskiej w Mikstacie. Mamy okazję rozmawiać z radnym. Może pan się sam przedstawi?
Damian Strzelczak.
Tak, jest pan doświadczonym samorządowcem, ponieważ to chyba nie jest pana pierwsza kadencja.
Nie, to nie jest moja pierwsza kadencja, w sumie trzecia, dwie kadencje z rzędu, kadencja przerwy i obecnie kolejna kadencja.
Mhm. Zauważyliśmy, że jest pan w czasie sesji dość aktywnym radnym. Bardzo często zabiera pan głos. Często ma pan zdanie odmienne od innych. Z czego to wynika?
Ja myślę, że oczekiwania ludzi mieszkających w mieście Mikstacie i gminie są takie, żeby ich reprezentować. To jest nasza służebna rola w tej kwestii. Uważam, że nie chodzi o to, żeby być oponentem i mieć odmienne zdanie, tylko wyrażać i przekładać zdanie mieszkańców na sesji, która się odbywa.
Mhm. Na poprzedniej sesji, jeśli dobrze pamiętam, wyraził pan wątpliwość, czy przekazywanie informacji w temacie budowy obwodnicy mieszkańcom Komorowa i generalnie mieszkańcom gminy Mikstat było odpowiednie, czy wystarczające ze strony Urzędu Miasta i Gminy Mikstat.
Znaczy, panie redaktorze, no, słuchając głos ludzi, którzy się wypowiadają w tej sprawie, sprawiają wrażenie niedoinformowanych wręcz. Sołtys tej miejscowości, czy spełnia swoje zadanie, nie wiemy. Te twierdzenia, które padły, że często jest u burmistrza, ale nie przekłada to się na wiedzę mieszkańców, czyli nie tworzy zebrań miejskich, czy wiejskich, nie informuje tych mieszkańców, jakie z tego tytułu są przeszkody, czy oni to odczuwają. Wobec tego no, można stwierdzić, że ta informacja jest zbyt słaba. Z dokumentacją, która jest tam gdzieś opracowana u inwestora, nie do końca może ci ludzie są zapoznani. Stąd te głosy negatywne. Możliwe, że to się zmieni po zapoznaniu i może teraz po wyborze starego, nowego sołtysa, że ci mieszkańcy otrzymają definitywnie odpowiedzi w tych sprawach.
Z wiedzy, której posiadamy, w międzyczasie, między tamtą sesją a tą było zebranie, odbywało się zebranie wiejskie w Komorowie, na którym, z tego co wiemy, pana nie było. Dlaczego pan wtedy nie chciał reprezentować mieszkańców?
Znaczy, strictum, jeżeli chodzi o zebrania wiejskie, dotyczą mieszkańców i danych radnych z tego terenu lub sołtysów. No ja akurat nie było mi to dane z tego względu, że osobowo nie uczestniczyłem ze względu na to, że nie byłem na miejscu. Byłoby mi mile, jeżeli byłbym zaproszony wprost, wtedy moglibyśmy sobie poukładać harmonogram tak, że mógłbym uczestniczyć w tym zebraniu. Tak samo jak już zapowiadam, że w dzisiejszym dniu jest zebranie miasta Gdzie no niestety nie będę uczestniczył, bo za chwilkę będę wyjeżdżał. To też jest już zaplanowane wcześniej, a no po tym zebraniu wcześniejszym, które w mieście się odbyło, niestety kworum nie zdecydowało o wybranie przewodniczącego samorządu mieszkańców. Wobec tego jest nowe ogłoszenie, a ono koliduje niestety z moim harmonogramem i niestety przykro mi nie będzie dzisiaj mnie na tym zebraniu.
No tak, ale w trakcie sesji chciał pan, czy wypowiadał się pan w obronie, czy w imieniu mieszkańców Komorowa. A przed chwilą pan powiedział, że to zebranie jest stricte dla mieszkańców, dla sołtysa i tamtych radnych. Czy stając się radnym miejskim, nie staje się pan przedstawicielem wszystkich mieszkańców?
Jestem reprezentantem wszystkich mieszkańców, a głos, który podjąłem na tej sesji, bo to była dopiero druga sesja, można powiedzieć, był spowodowany tym, że mieszkańcy tejże miejscowości zwrócili się do mnie. Wobec tego byłem jak gdyby zobowiązany ten temat, jak i również dwóch bodajże radnych też ten temat podjęło.
Dobrze, jeszcze w kwestii poprzedniej sesji. Chcieliśmy się zapytać, przyglądaliśmy nagrania tej sesji i mamy wątpliwości co do słów, które padły z pana ust. Czy faktycznie używał pan wulgaryzmów?
Nie, myślę, że nie.
To w takim razie co usłyszał radny Dominik Skrzypczak?
No trudno mi powiedzieć, ale myślę, że raczej nie.
Rozumiem. A co oznaczał pański gest na samym końcu tej sesji? Tutaj pod szyją.
Tak zrobiłem?
Tak pan zrobił.
Nie wiem, może jakieś odruchowo, ale trudno mi odpowiedzieć na to pytanie.
Zachęcamy do przejrzenia tego nagrania i uważamy, że należałoby wyjaśnić i kwestię tych użytych słów wobec innego radnego, i kwestię tego gestu. Może wystarczy mieszkańców przeprosić i wyciągnąć jakieś wnioski na przyszłość.
Jasne, jestem cały, jak gdyby, dziękuję za tą uwagę i na pewno się zweryfikuję, jeżeli to miało komuś jakiś zaszkodzić, czy miało odniesienie, że to niewłaściwe, czy niewłaściwy gest, czy jakaś wulgaryzm, może tak było, ale nie jestem pewien, że tak faktycznie. Jeżeli tak, to przepraszam z góry i jeżeli to chodziło o pana Skrzypczaka, jeżeli tak faktycznie to się odnosiło do niego, nie jestem w 100% pewien. Jeżeli tak, przepraszam ewentualnie wszystkich widzów i tych, którzy no, poczuliby się urażeni z tego powodu. Myślę, że nie, ale zawsze wiadomo, że emocje grają górę w takich sytuacjach. Mogło tak zaistnieć. Natomiast na pewno bezpośrednio co do pana Skrzypczaka to ja nie mam żadnych uwag i do żadnego radnego, który w tej radzie uczestniczy, czy jest za, czy przeciw.
Chcieliśmy tylko tutaj wyjaśnić, że ten sygnał, czy tą informację uzyskaliśmy od mieszkańca, który bacznie ogląda sesję Rady Miejskiej i zwrócił nam uwagę, na który fragment nagrania mamy zwrócić uwagę. Jest to koniec sesji po drugiej godzinie, bodajże druga godzina 20 minuta i dalej. Te dwa zdarzenia są jakby od siebie delikatnie oddalone. Zachęcamy do przejrzenia. Dzisiaj dziękujemy za rozmowę, życzymy miłego dnia.
Dziękuję bardzo. Kłaniam się.